Ważne są początki. Mówi się o tym, że mężczyznę rozpoznaje się po tym nie jak zaczyna, ale po tym, jak kończy. Myślę, że początek jest równie ważny i mówi o tym także dzisiejsza Ewangelia. Prolog Ewangelii według świętego Jana zaczyna się od słów: na początku było Słowo. Papież Benedykt szesnasty mówi o tym, że jeżeli pierwszy guzik zapniemy prawidłowo, wszystkie inne potem będą zapięte również właściwie. Tak jak w sutannie. Pierwsze guziki są dobrze zapięte, kolejne idą już bez problemu. Ale jeżeli w pierwszym się pomylę i zapnę go niewłaściwie, wszystkie inne później będą zapięte nieprawidłowo. Dlatego ważny jest początek. Kogo stawiam na początku? Kto jest na pierwszym miejscu? Kogo wybieram jako najważniejszego? Jeżeli swój dzień rozpoczynam od modlitwy, jeżeli swój dzień i swoje planowanie i działanie rozpoczynam od zwrócenia się do Boga, to będzie to dobry dzień. To będzie to rozpoczęcie dnia właściwe, dobre i piękne, jak z pierwszym guzikiem. Jeżeli pójdzie zapięty prawidłowo, reszta będzie we właściwym kierunku.